Z naturala, czyste gołębie czystych linii. I tutaj mamy szpaka, gołąbek o numerze 421. Jest to gołąbek z oryginalnej gołębi Josa Thone po oryginalnych ptakach trzymanych w czystości w naturalu. Tutaj Jos Thone, akurat ten gołąb jest z rodowodem, bo nie wszystkie gołębie są z rodowodem. Także tutaj mamy rodowód z naturala, gołąbek jest z rodowodem, czysta linia gołębi Jos Thone z olimpijskich gołębi Avril. Także myślę, że bardzo wartościowy też materiał do rozpłodu jest to samczyk. I tutaj mamy samiczkę Engelsa. Czysta linia Engels. Jest to samiczka. Też bardzo ładny gołąbek, 25 rok. I numer gołębia to jest 569. 569 z gołębi Engelsa. Tu mamy rodowód tego gołębia z kartą, także gołąbek jest też z rodowodem. Jest to samiczka Engels 231. I tutaj mamy całą parę Ardenów z czubkiem. Jest to gołąbek o numerze 1262. Oryginalny samczyk Belg z naturala z czubkiem. Jest to Arden w czystości linii trzymany, także myślę, że gołębie wartościowe. Numer samczyka to jest 1262. Tutaj mamy rodowód tego gołąbka też i z rodowodem Arden i mamy samiczkę do niego. I tutaj mamy samiczkę, jest cała właśnie para Ardenków. Żeby ktoś szukał Ardeny, to tutaj mamy przepiękną parę Ardenów z czubkami. Zaraz jeszcze pokażę jednego samczyka. I to jest samiczka też bardzo ładna, strzałki przy oczach, gołąbek ładnie zbudowany. Wybieram dobre gołębie jak jadę. I to jest numer gołębia 7148. Numer gołębia 7148. Rodowód też gołąb z rodowodem. Także jak ktoś by sobie chciał ładnego ardenika, czy samca, czy samiczkę, to zapraszam. Także gołąbki bardzo, bardzo też ładne, ładnie zbudowane, poukładane. Jest to samiczka. Takie markerki ma, widzą koledzy, ładne.
I tutaj mamy kolejnego samczyka Ardena. Piękny też samczyk. Białolotek ciemny. To będzie samczyk i numer gołębia 2225. Także takie piękne czerwone tutaj naloty widać piórka. Jest to oryginalny gołąb z naturala, samczyk z bardzo dobrych gołębi. Tutaj widzę okazję, że gołąbek jest też pięknie zbudowany, także zapraszam. Myślę, że jest to wartościowy samczyk do rozpłodu.